Siema, Bumer z tej strony i dzisiaj pokażę wam, jak za darmo uzyskać Nitro Boosta na Discorda. Zapraszam do oglądania. To tak, na początek przechodzimy do aplikacji Xbox. Wchodzimy tutaj w ustawienia, połączone konta i tutaj połączcie sobie konto Discorda. To jest jako pierwszy punkt. Jeśli nie macie tej aplikacji, to w opisie dam wam link, żeby ją ściągnąć bezpośrednio. Kiedy macie już to połączone, wchodzicie w Microsoft Store. Tutaj wpisujecie Xbox Game Pass Ultimate. Jak widzicie, jest ona przeceniona z 55 zł na 4 zł. Musicie ją kupić za te 4 zł. I będziecie mieli dwie metody płatności do wyboru. Albo PayPal, albo karta kredytowa. Zaraz zobaczymy. I tak, karta kredytowa lub debetowa, PayPal albo telefon komórkowy. Wybieracie sobie, którą metodą chcecie to zapłacić i uzupełniacie dane do płatności. Jak już zakupicie, to wchodzicie z powrotem na Xbox. W ustawienia macie w subskrypcjach Xbox Game Pass Ultimate. Wchodzicie tutaj w tak, zobacz korzyści i macie ten Nitro Discord. Przechodzicie, zrealizuj w trybie online. Tu was przekierowuję na stronę. No mi na tej przeglądarce oczywiście to nie działa. O, <clears throat> i tak to będzie wyglądało. Bierzecie metodę płatności. Tutaj też wybieracie, uzupełniacie. Kiedy już wypełnicie wszystko do płatności, takie coś wam wyskakuje, klikacie zdobądź miesięczną subskrypcję Nitro. No ja tutaj nie mogę zrobić opłacenia, bo przed chwilą to zrobiłem. No wy będziecie mogli zrobić. Na Discord będziecie mogli spokojnie przyjść. Ja tutaj wejdę na swój serwer. Klikacie w ustawienia tam serwera i tam macie ulepsz. Tutaj klikacie ulepsz ten serwer, no i dwa razy, no bo to tak przeważnie wychodzi. I będziecie mieć ulepsz i to jest na przykład tak jak ja mam tutaj pierwszy ten poziom korzyści. Daję wam to taką emotkę, można powiedzieć, koło nazwy. Macie tam animowany awatar. Zresztą wszystko w opisie podam, co dzięki takiemu nitro macie. A teraz wam jeszcze pokażę, jak zanulować taką subskrypcję po prostu, żeby wam co miesiąc nie pobierało pieniędzy. Chyba że chcecie mieć darmowe gry, no to nie musicie z tego rezygnować. Przechodzicie na stronę, którą wam podam w opisie. Tutaj jest ta subskrypcja opisana. Bierzecie zarządzaj, anuluj subskrypcję i bierzecie tą drugą opcję, anuluj natychmiast i uzyskaj zwrot. To wam od razu te 4 zł zwróci. Klikacie anuluj subskrypcję. No i tutaj widzicie, zostało usunięte, czyli wygasła. No, także już tego nie macie. Możecie się cieszyć Nitro na Discordzie. Spokojnie ulepszyć swój serwer czy serwer kolegi. Jeśli pomogłem, zostaw łapkę w górę, napisz komentarz. Trzymajcie się i cześć!